Cześć, z tej strony Grzegorz, a dzisiaj e, spróbujemy zrobić um, strzał e, z naszego statku, używając klawisza spacji. Ok. A pierwsze, co będziemy musieli pomyśleć, no to jakby tutaj ten strzał zrobić, żeby był jakoś tak jeden strzał, ileś strzałów, wiele strzałów naraz. Jakby co potrzebujemy? Potrzebujemy miejsca, gdzie ten strzał będzie przechowywany. Musimy mieć miejsce, gdzie ten strzał będzie jakby rysowany. Musimy mieć miejsce, gdzie ten strzał będzie poruszany. Musimy mieć miejsce, gdzie będziemy rozpoznawali klawisz, który został użyty do strzału. No i musimy mieć też obrazek strzału, no nie? A generalnie link w opisie powinien być z mm, elementami tutaj statku kosmicznego, powietrznego. Jest tutaj takie coś jak um, Bullet dwa Blue. I jak widzicie, jest to taki pewien uh, sprite, tak? E, teksturka strzału. Mamy tutaj różne kolory, kor, kolory, tak? Strzału. E, niebieski, pomarańczowy, fioletowy. Mamy też co? Mamy też e, ewentualnie e, różne wersje e, strzału. A w razie czego. No, ale my, nam wystarczy zwykły taki mm, strzał, e, w te, który wygląda w ten sposób. I dodajmy zatem ten strzał może tutaj do naszego folderu z grą. Ja sobie go tutaj dodam. Jest on tutaj, jak widzicie, dodany. Ja sobie go zmienię. Ja zmienię nazwę tutaj na bullet. <clears throat> Jego format to jest, dokładnie sprawdźmy właściwości, to jest bullet kropka P N G. Ok. Czyli jeżeli to mamy, to co dalej? No to zobaczmy, jak to mm, wyrenderować, tak? Jak, jak narysować ten strzał gdzieś w przestrzeni. Na razie niech będzie sobie statycznie. No i musimy, musimy oczywiście to wczytać najpierw, nie? Czyli teraz tak, y, mamy klasę sprite, y, gdzie przekazujemy zdjęcie, <clears throat> wysokość i szerokość y, obiektu, no i dane o ekranie. No to dodajmy sobie gdzieś tutaj, ja tutaj dam nowy, <clears throat> nowy, a, nową zmienną. Nazwijmy ją bullet i będzie na początku sobie nil.
Następnie musimy wczytać sobie mm, ten bullet. Ja to sobie skopiuję, żeby tego nie powtarzać. I teraz tak, e, Love Graphics New Image i tutaj zdjęcie to był bullet kropka P N G. Renderer, no to standardowo dane o ekranie. Tutaj jest zdjęcie i wielkość i szerokość i wysokość e, naszego bulleta. No to tutaj według informacji w szczegółach jest on dziesięć na dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, czyli szerokość dziesięć, wysokość dwadzieścia sześć. <clears throat> To się nam przyda później. Czyli szerokość dziesięć, wysokość dwadzieścia sześć. No dobra, no to mamy przycisk. Mamy, ja on będzie standardowo gdzieś na yy, położeniu zero zero, bo nie ustaliliśmy, jaka jest jego pozycja wstęp, taka początkowa, no nie? No to dobrze, mam tutaj domyślną wartość, no to spróbujmy teraz go wyrenderować, no nie? Czyli wczytaliśmy sobie zdjęcie, nadaliśmy mu jakieś <clears throat> dodatkowe informacje, tak? No i teraz funkcja love kropka draw, czyli tam, gdzie rysujemy wszystko, ee, dodajemy tutaj informację o, o strzale. Czyli co, dopóki ktoś jest żywy, no to te strzały niech się tutaj nam o, rysują. Ok? Czyli co? Czyli love graphics kropka draw. Teraz bierzemy nasz bullet kropka img i bierzemy bullet kropka x i bullet kropka y. No i odpalmy grę. Zobaczmy, co tutaj się pojawi. O, jak widzimy, tu po lewej stronie pojawił się nasz e, strzał. No dobra, fajnie, mamy strzał, ale w sumie no, chcielibyśmy, żeby ten strzał był gdzieś koło e, tego miejsca i nie, nie zawsze w tym miejscu, tylko dopiero jak strzelimy z, jakby z tego strzału. No dobra, no to sprawdźmy, gdzie to powinno się znaleźć. Jakaś informacja o stworzeniu się strzału. Czyli tu mamy jakby przykładowy strzał, tak? No, ale my chcemy n strzałów sobie stworzyć. A, i to dopiero przy kliknięciu e, klawisza jakiegoś. <clears throat> No to dodajmy sobie zatem tutaj e, w function love update nową, nowy jakby nowego wypadku. Tutaj coś mi się nie pasuje. Coś mi nie pasuje, jeżeli chodzi o tutaj te odległości. O, już o wiele lepiej. Ok. No to dodam sobie tutaj na samej górze. <clears throat> Jeżeli użytkownik yy, przycisnął klawisz, załóżmy, że to będzie chyba space, mam nadzieję, że, że tak to jest tutaj nazwany ten klawisz, to wtedy o, musimy jakby stworzyć nowy obiekt, um, nowy obiekt jakby tutaj tego um, strzału. Czyli żeby to zrobić, wypadałoby może ten Love Graphics New Image wyciągnąć sobie do osobnej zmiennej, czyli tak tam było, bullet image i to bym wpisał sobie tutaj. Ok. I teraz tak, musimy teraz go sklonować jakby ileś razy. Żeby to zrobić, musielibyśmy go dodawać w pewnym miejscu. Zobaczmy, może tutaj jest taka strona, patrzymy sobie, gdzie takie coś zostało wykonane. Jest to takie coś jak table insert, gdzie mm, jakby tworzymy nowy obiekt, tak? I wstawiamy ten obiekt do tabeli. No i na takiej samej zasadzie, tutaj jeszcze jest akurat przykład z dźwiękiem, który będzie w przyszłym odcinku. A, no i na takiej samej zasadzie chciałbym <clears throat> to wykonać w, u nas w projekcie. Czyli, <clears throat> czyli mamy tutaj naszego sprite'a, tak? Mamy nasze zdjęcie, no ale chcemy to, te strzały jakby wykonywać gdzie indziej, czyli przy update'cie. Wytniemy sobie tutaj nasz bullet. Przy update'cie, tak, jeżeli była kliknięta spacja, to stwórz na nowy strzał i weź do, dorzuć do właśnie, do jakiegoś e, miejsca dorzuć nowy strzał. Czyli zamiast tutaj bullet równa się nil, zróbmy po prostu bullets równa się i taki pusty, i pustą klamrę, tak, w środku. To znaczy, że tu, tu mamy jakąś tablicę, jakąś, jakąś listę mm, strzałów, no nie? No okej. <clears throat> No to mamy. No to wsadźmy w takim razie nasz nowy, e, nowy strzał, który został gdzieś e, stworzony. Chociaż tutaj niech to będzie ta zmienna, tak? I teraz dla nowego strzału jeszcze bym ustawił jemu pewną, um, pewną odległość od naszego um, samolotu, no nie? Czyli musimy na dziób samolotu wykonać e, stworzenie się strzału. Czyli teraz tak, bierzemy sobie bullet kropka x i teraz musimy się odwołać do e, samolotu, czyli do plane, kropka, a, i do jego mm, x to jest co? Szerokość, czyli width. I żeby ten strzał był jakby na środku, no to musimy, tak jak widzieliście to w poprzednich odcinkach, podzielić szerokość samolotu na, na dwa, no nie? I teraz mamy jakby x-a wyśrodkowanego w naszym samolocie i a teraz bullet kropka y a to będzie, znaczy to jeszcze nie koniec oczywiście, ale bullet kropka y to będzie plane kropka height. No i to ma być na górze dzioba, czyli nie na środku samolotu, tylko na szczycie. Czyli tutaj musielibyśmy dać po prostu plane kropka y plus <clears throat> plane kropka y, chociaż w sumie to po prostu będzie plane kropka y. Spróbujmy tak zrobić. A przy x e, to będzie plane kropka x plus plane width przez dwa. Sam jestem ciekawy, jaki będzie efekt. E, nie to. Zobaczmy. E, jest błąd oczywiście. Attempt to index global bullets. E, mail dwadzieścia osiem. Chodzi tu pewnie o, o ten bullets. E, tak, jest problem z renderowaniem, no bo jakby tutaj <clears throat> chcemy stworzyć ileś strzałów, żeby one się renderowały. Także jeszcze, no oczywiście dodajmy brakującego fora, czyli weźmy sobie tutaj for i nie obstacles, tylko tym razem będzie liczba strzałów, czyli weź od pierwszego, <clears throat> od pierwszej pozycji do ostatniej pozycji w liście strzałów i oczywiście end musimy tutaj do, dorzucić na końcu i wykonuj bullet od i standardowo i wykonuj rendering naszych strzałów.
Ok, zobaczmy teraz, co tu jeszcze chcę. Ok, się możemy przesunąć. Kliknę spacja. I czego jeszcze brakuje tutaj? Uh, table expected got no value. Uh, czyli sprawdźmy sobie. Table, aha, no tak. Table insert, no musimy coś wstawić i gdzieś wstawić, czyli to było tak. Um, bullets, tak, czyli bierzemy, gdzie chcemy wstawić nowy element i co chcemy wstawić, czyli ten element. I oczywiście tutaj dajemy local, żeby to była mm, kopia y, strzału, a nie cały czas ten sam strzał. Tak, ok, sobie pozamykajmy wszystko i jeszcze raz uruchomimy. Kliknę spacja i co jeszcze brakuje? Aha, jak zapisać muszę oczywiście. Ctrl S, pamiętajcie. Jestem przy, przy, przyzwyczajony do autozapisu. Dobra, teraz spacja. Eee, main Lua dwadzieścia dziewięć. Zobaczmy, co tu jeszcze nam brakuje. Hmm. Bullet. A, y, bullets od i. No tak. Czyli odwołujemy się do, tab, do listy strzał i do i tego, i tej pozycji, tak? Tego, tej listy. Ok. I jest. I widzimy, strzał jest jakby tutaj mm, pokazany. Widzimy, że jest on na środku, tylko wypadałoby go jeszcze przesunąć o długość tego strzału. Czyli Y, tak, tego strzału musiało być minus jego minus jego mm, wysokość tego strzału. Czyli tam, gdzie tworzymy nas, nasz strzał i jego plane kropka y, musimy dodać w takim razie, czy tam odjąć w tym przypadku, bullet kropka width, czyli odjąć jego wysokość i wtedy będzie na dziobie. Mam nadzieję. Zobaczymy. Zapisane, Ctrl S, odpalmy, klikam spacja. No już jest lepiej. Możemy jeszcze tutaj pokombinować nad tym. Jak widzimy, tutaj się tworzą bardzo duże ilości strzałów. Będziemy musieli jeszcze tutaj nad tym popracować, ale jakby zawsze coś. Ok.
Eee, czyli tu brakuje nam jeszcze, powiedzmy, mógłbym jeszcze tutaj w X-ie e, odjąć bullet. E, aha, źle napisałem. Bullet height, tutaj usuniemy. Że, tak, odejmijmy, a tutaj będzie bullet. Nie, tu jest bullet height, tak, a tutaj bullet width. Czyli przy X-ach no to jest szerokość, tak, zawsze. W lewo, prawo to szerokość, czyli width. A Y to jest wysokość, czyli height. Czyli góra, dół. No dobra, Ctrl S oczywiście, start. I jak teraz kliknę spację. Eee, dobra, pozbędziemy się jeszcze tego x-owego, żeby było na środku, środku. I <laughs> okej, a co to mu nie pasuje? Zobaczmy. Czy to jest um, X, tak? I no i brakuje mu tutaj dyszki albo piątki, pięciu pikseli około. Powiedzmy, że jestem tutaj, tak, zjadę sobie na dół, spacja, strzał i strzał jest położony na x-owej, tak? Mhm. Okej, ale w lewo musimy dać, więc to jest współrzędne x-owe w takim razie. Czyli x to jest pozycja y, samolotu plus połowa szerokości samolotu. Aha. No i zróbmy może jeszcze minus plane width. I zaraz zobaczymy, czy będzie trzeba podzielić przez dwa, czy tylko będzie uh, czy tylko podzielimy przez jeden, przez e, dziesięć. Uuu. Teraz to zajechałem to bardzo. Bo kliknąłem plane width zamiast e, bullet width. Ok, no i tak się zdziwiłem teraz. Dobrze, dobrze. A odpalmy jeszcze raz, spacja. Ok, a jakbyśmy teraz podzielili ten bullet width przez dwa jeszcze, To czy nam tutaj coś to pomoże? Ok, no jakby zgadza się. Nie jest to idealnie, ale jeżeli chodzi o położenie, jest, jest ono w porządku. No i dobra, czyli mamy takie coś takiego, mam coś takiego. To teraz w następnym odcinku zajmiemy się przesuwaniem te, tego przycisku. I będziemy dalej dopracowywali to. No i na razie, hej.